Trzeźwymi bądźcie, czujcie, albowiem przeciwnik wasz diabeł jako lew ryczący obchodzi, szukając, kogo by pożarł. List świętego Piotra. Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o objawieniach maryjnych, które budzą coraz większe zainteresowanie i które wciąż mają miejsce. Mało tego, dotyczą tego, co dzieje się współcześnie. Na przykład w jednym z objawień Maryja ostrzegała przed wirusem. To było jeszcze przed pandemią. Co stało się w 2020 roku, wszyscy wiemy. W innym objawieniu nawoływała do modlitwy za Włochy oraz Hiszpanię. Jakiś czas później doszło do rebelii w Katalonii oraz do zamachu w Madrycie. To jedynie dwa z wielu przykładów rzekomych objawień maryjnych z Trevignano Romano, których tajemnice będziemy w tym odcinku zgłębiać. Ale czy są one prawdziwe? Nie bez kozery użyłam wcześniej zwrotu rzekome objawienia maryjne. U wielu teologów i księży te objawienia budzą niepokój. Wielu uważa je za fałszywe, a nawet demoniczne. Zanim przejdziemy do analizy objawień, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz o pozostawienie kciuka w górę i komentarza pod filmem. To bardzo pomaga w rozwoju mojej twórczości i już teraz bardzo Wam dziękuję. Wszystko zaczęło się w sierpniu 2014 roku. 22 sierpnia małżeństwo z Włoch, Gianni i Gisella Cardia, wyruszyli na pielgrzymkę do Medjugorie. Tam się modlili i robili to, co zwykło się robić podczas pielgrzymek. O Medjugorie i fałszywych objawieniach, które mają tam miejsce, nagrywałam cały film, który możecie zobaczyć na moim kanale. Link zostawię Wam w opisie. Warto go obejrzeć, żeby mieć pełen obraz całej sprawy, bo te dwa objawienia się poniekąd łączą. Małżeństwo przywiozło z Medjugorie pamiątkę, figurkę Matki Bożej. Ustawili figurkę na ołtarzyku w otoczeniu obrazków ze świętymi. Po jakimś czasie małżeństwo Cardia i odwiedzający ich znajomi zaczynają zauważać, że w domu dzieją się dziwne rzeczy. Przede wszystkim znajomi, którzy odwiedzali Giselę i jej męża, aby wspólnie się z nimi modlić, doświadczyli swoistych uzdrowień. Zostali uzdrowieni z dokuczających im takich małych dolegliwości. Mijały lata, aż nastąpił kwiecień 2016 roku. Pewnego dnia Gisela leżała ze swoim mężem w łóżku i oglądali razem telewizję. Nagle kobieta usłyszała szept.
Z jej opowiadań wynika, że pierwsze, co pomyślała, to, że się jej po prostu przesłyszało. Jednak po chwili usłyszała już wyraźniejszy głos, który przemawiał do niej, cytuję: Moje dziecko, moja córko, ja jestem święta dziewica, nie lękaj się. Wybrałam was, ponieważ przepełnia was miłość i nadzieja, a to one stanowią fundament życia. Podobno wtedy też Matka Boska powiedziała kobiecie, że niedługo da jej dowód swojej prawdziwości i niedługo potem figurka, którą małżeństwo przywiozło z Medjugorie, zaczęła płakać krwawymi łzami. Podobno małżeństwo dostrzegało również krople krwi, które spływały po policzkach uwiecznionego na wiszącym w pokoju obrazie Jezusa. Tak też zaczęły się objawienia, które trwają do dziś i przyciągają setki tysięcy osób oraz wzbudzają ogromne kontrowersje. Tych regularnych objawień doświadcza Gisela Cardia. Każdego trzeciego dnia miesiąca w towarzystwie tysięcy pielgrzymów Giselle udaje się na wzgórze Trevinie, gdzie podczas modlitwy Matka Boża się jej ukazuje publicznie. Gisela wpada w swoiste ekstazy, a w czasie trwania Wielkiego Tygodnia jest naznaczana stygmatami na dłoniach. Wszystkie swoje widzenia, podczas których przemawia do niej Maryja, zapisuje w takim specjalnym zeszycie. Następnie po zakończeniu modlitwy zwraca się do otaczających ją ludzi i odczytuje to, co zapisała. Sama Giselle określa się narzędziem w rękach Maryi. Treść objawień, jakich doświadcza Gisela, jest niepokojąca, <laughs> to chyba mało powiedziane. Maryja lub cokolwiek to jest, co się jej objawia, mówi jej, że przyszło nam żyć w czasach apokalipsy, że ludzkość już niedługo będzie widziała znaki, które będą poprzedzać nadejście jej Syna Jezusa. W 2016 roku Maryja powiedziała do Giseli, cytuję: Mój syn przyspieszył swój powrót, jest bardzo zmęczony zachowaniem ludzi, żyjecie jak w Sodomie i Gomorze. Nadeszły dni ostrzeżenia. Wkrótce zobaczycie mojego syna przychodzącego z nieba na obłoku, a potężny huk sprawi, że ziemia zadrży. Wielkim znakiem tego zdarzenia będzie krzyż widoczny na całym świecie. Natomiast w kwietniu 2017 roku Giselle usłyszała od Maryi, cytuję: Jesteście tak przyzwyczajeni do zła, że nie widzicie otaczających was demonów. Nie jesteście w stanie dostrzec antychrysta, który znajduje się wśród was. Musicie przyznać, że nie brzmi to przyjemnie. Jednak największy niepokój wzbudziło objawienie, które później powiązano z pandemią. Cytuję: Dzieci moje, dlaczego czekacie, aż stanie się coś strasznego, żeby zbliżyć się do Boga, a kiedy wszystko jest dobrze, nie znacie swojego Zbawiciela?
Dzieci moje, to nie będzie ostatni wirus, który przyjdzie z ziemi, ale spodziewajcie się innych rzeczy, trzęsienia ziemi i zarazy. Świat jest tego pełny, a wielu, mimo tego wszystkiego, już oddało duszę diabłu. Dzieci, to jest czas nawrócenia, módlcie się i wierzcie w Ewangelię. Ja obiecuję wam ochronę. Ostatnie objawienie na dzień, w którym nagrywam ten film, miało miejsce 10 listopada, a brzmiało ono tak, cytuję: Drodzy bracia i siostry, dnia wczorajszego, 9 listopada, otrzymałam orędzie od naszej najczulszej Mamy Niebieskiej, w którym zapowiedziała mi, że zaczynając od tej daty, orędzia, które otrzymałam również w ciągu tygodnia, a którymi dzieliłam się z wami po to, by rozprzestrzeniać jej pełne miłości, matczyne wezwania, choć będę dalej je otrzymywać, to nie będę już mogła więcej ich publikować, lecz jedynie zachowywać je w moim sercu i w moim dzienniku, z miłością. Jedynym orędziem, jakie będę mogła upublicznić, będzie to, które ona będzie dalej nam dawać każdego trzeciego dnia miesiąca na wzgórzu Trevignano Romano. Nie znam pobudek tej zmiany, lecz bądźmy pewni, że Królowa Nieba zawsze działa dla naszego dobra i naszego zbawienia. To jej nowe rozporządzenie pozwoli nam się przygotować i przyjąć z większą miłością jej słowa, które będzie nam dawać każdego trzeciego dnia miesiąca jako wsparcie i pomoc dla naszego nawrócenia i duchowego wzrostu. Obejmuję Was wszystkich, niech Matka Boża Was błogosławi, Wasza Gisela. Pewnie teraz wielu z Was zastanawia się, co jest w tych objawieniach takiego, że niektórzy teolodzy, księża i badacze uznają je za fałszywe i przed nimi przestrzegają. Musicie wiedzieć, że jest kilka rzeczy, które sprawiają, że trudno jest podejść do tych objawień z całkowitą pewnością, a nawet zdaniem niektórych należy je uznać za w 100% fałszywe. Jeżeli oglądaliście moje filmy o Medjugorie i Garabandal, to najpewniej pamiętacie, od czego zaczęły się tamte objawienia. W jednym i drugim przypadku zaczęło się od kradzieży i kłamstwa. I możecie teraz pomyśleć, no dobra, ale Gisela nie robi nic złego, przecież leżała sobie w łóżku i oglądała telewizję. Zdaniem badaczy tych objawień jest to typowe działanie szatana. Bóg zachęca do życia w modlitwie, życia duchowego. Prawdziwe objawienia nigdy nie zaczęłyby się wtedy, kiedy człowiek leży sobie w łóżku i zajmuje się czymś tak prozaicznym jak patrzenie w telewizor. Bardzo istotnym argumentem, który podnoszą teolodzy uznający objawienia Giseli za fałszywe, jest miejsce, z którego kobieta przywiozła figurkę, od której wszystko się zaczęło. Tak jak wspominałam wcześniej, małżeństwo było w Medjugorie i to właśnie stamtąd przywiozło figurkę Matki Bożej, której potem z oczu wydobywały się krwawe łzy. Objawienia z Medjugorie polaryzują środowisko kościelne, otacza je wiele skandali i bardzo prawdopodobne jest, że tam dużą rolę odgrywają pieniądze. W grę wchodzą mafie, gangi i wiele innych spraw, których nie zamierzam omawiać w filmach, ale jeżeli tylko chcecie, możecie sobie o nich poczytać. Jednak z pewnością nie mają one nic wspólnego z miłosiernym Bogiem i czystymi intencjami. Badacze są zdania, że objawienia Giseli mają za zadanie jedynie uwiarygodnić to, co dzieje się w Medjugorie, a co za tym idzie, dalej kontynuować wielką machinę oszustwa. I co trzeba powiedzieć, rzeczywiście wiele osób dzięki objawieniom z Trevignano się do Medjugorie przekonuje. Maryja w swoim pierwszym objawieniu mówi kobiecie, że wybrała ją, ponieważ ta ma w sobie dużo miłości. Zdaniem niektórych teologów samo to zdanie świadczy o fałszywości objawień. Dlaczego, zapytacie? Otóż dlatego, że świadczy to o grzechu pychy. Osoby doświadczające objawień czy święci powinni być skromni i byli skromni. Powinni dostrzegać swoją grzeszność i dostrzegali swoją grzeszność. Argumentem, który przemawia za fałszywością tych objawień, jest fakt, że ich treść jest zwykle dość oczywista. Gisela przekazuje słowa, które dla człowieka, który śledzi światową scenę polityczną, czy to, co dzieje się ze społeczeństwem, to, co dzieje się z klimatem, nie jest niczym odkrywczym. Po co więc Maryja miałaby marnować czas, tak kolokwialnie mówiąc, na przekazywanie tego w objawieniach, skoro wystarczy jedynie uważnie obserwować zmiany społeczno-polityczne? Musicie przyznać, że jest to dziwne. Dużo kontrowersji budzi również to, co Giselle mówiła o samej pandemii. Maryja miała jej przekazać, że nadejdzie, cytuję, nieznana bakteria. Bakteria, a nie wirus. Niektórzy teolodzy nawet tutaj uciekają się do ironii, pisząc w swoich artykułach na temat objawień, że jak to tak? Maryja nie potrafi odróżnić bakterii od wirusa? Wiele pytań krąży też wokół księdza, który wziął pod swoje skrzydła Giselle i promował jej objawienia. Nie będę go wymieniać z imienia i nazwiska, jednak musicie wiedzieć, że jest to polski ksiądz i jedna z polskich diecezji wydała dekret zakazujący stowarzyszeniu, do którego należał, przepowiadania Słowa Bożego oraz sprawowania sakramentów świętych. Wiele kontrowersji wzbudza też modlitwa, tak zwana światowa modlitwa z Trevignano, którą stworzyła kobieta doznająca objawień. Występują w niej dosyć istotne błędy sprzeczne z naukami Kościoła, na przykład w pierwszych słowach modlitwy zamiast wychwalania Boga jest prośba o przebaczenie za oddalanie się od Boga.
W modlitwie jest też mowa o przebaczeniu za złe traktowanie przyrody czy porównywanie ziemi do raju. W modlitwie można też znaleźć takie zwroty jak spraw, by w tym okresie męki pańskiej Duch Święty zstąpił na tą ziemię rozdartą przez zło. Jakby w modlitwę na siłę były wciskane wizje apokalipsy. Zdaniem badaczy i teologów modlitwa z Trevignano mało ma wspólnego z prawdziwymi słowami kierowanymi do Boga. Wiele pytań wzbudza także to, jak szybko te objawienia zyskują popularność, mimo że powielają sprzeczne z naukami Kościoła tezy, dokładnie takie, jakie padają w objawieniach z Medjugorie, jak chociażby równość religii. Poza tym, podobnie do Medjugorie czy Garabandal, i tutaj zdania Kościoła na temat tych objawień są mocno podzielone i nieostateczne. Biskup miejsca, w którym dzieją się objawienia, przestrzega przed nimi, a nawet powiedział, cytuję: „Oczywiście to wszystko jest nienormalne, ja jej nie potępiłem tylko dlatego, żeby nie robić jej reklamy”. No i tu dochodzimy do ostatnich argumentów przemawiających za fałszem, który kryje się za objawieniami, podkreślam, <laughs> fałszem zdaniem niektórych teologów i badaczy. Ja w moich materiałach staram się być jak najbardziej obiektywna. Podobno Gisela i jej mąż sprytnie wykorzystują swoją szansę na zarobienie konkretnych pieniędzy. Gisela zrezygnowała z pracy zawodowej i całkowicie oddała się, jak to sama określa, pomocy duchowej, duchowemu doradztwu. Wiele osób jest zdania, że zjawa z Medjugorie przestała już wzbudzać tak duże zainteresowanie, jak jeszcze parę lat temu wzbudzała i że ludzie potrzebują nowych doznań, nowych objawień. Za dużo też skandali wyszło wokół objawień w Medjugorie i objawienia Giseli służą temu, żeby uwiarygodnić Medjugorie i żeby na nowo rozpalić ciekawość. Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Czy to prawdziwe objawienia, czy może wielka mistyfikacja, a nawet maszynka do robienia pieniędzy? Sekcja komentarzy jest dla Was. Tymczasem ja się już z Wami żegnam. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę. Do zobaczenia już niedługo.